Witam Was, byczki. To jest czytanie dla Was na miesiąc kwiecień dwa tysiące dwudziesty trzeci. <clears throat> Fajnie. Zobaczmy sobie w takim razie, jakie energie będą Wam towarzyszyć w tym miesiącu. Karty są już potasowane. Ja jeszcze je tak troszeczkę wzruszę. <laughs> I zobaczmy. Ok. Co będzie ważnego w tym miesiącu? Co będzie Was zajmować? Jaka energia będzie Wam towarzyszyć w tym miesiącu? Paź <clears throat> monet, czyli jakieś nowe początki, kochani moi. Macie już tego denara w rączce <clears throat> i zamierzacie go dobrze zainwestować. Więc zastanawiacie się, jak to zrobić, które miejsce byłoby najlepsze. No i pięknie. Dobra. Jak Wy się będziecie przedstawiać w tym miesiącu? Pełni obaw i niepewności. Mamy księżyc. Co Wam będzie w tym miesiącu pomagać? Król kielichów. Król kielichów, dobrze. Co może Wam ewentualnie przeszkadzać? Dwójka kielichów. Gdzie tkwi Wasza moc? O, cudownie. Słońce. W co kierować tę tę moc? W cztery kielichy. Jaka jest rada? <clears throat> Paź. Nie paź, przepraszam. Rycerz denarów. Dobrze, a zobaczmy jeszcze, co w waszej karierze zawodowej. Pięknie. Król e, monet w miłości, w związkach, cesarz. Dobra, co dookoła was się dzieje? Dziewięć mieczy. I wynik.
Mamy wielką kapłankę. <clears throat> Kochani, miesiąc zapowiada się bardzo ciekawie dla Was. Mianowicie miesiąc jest pod energią Pazia Pentakli, czyli nowych początków, nowych inicjatyw, nowych pomysłów, szkoleń, kursów, douczania. Dla studentów, dla młodych ludzi jest to czas bardzo pracowity, poświęcony nauce, zdobywaniu wiedzy. Wy się przedstawiacie w tym czasie jako księżyc, który mówi o tym, że troszeczkę wyolbrzymiacie sytuacje, z którymi będziecie się zderzać, <clears throat> a to tylko i wyłącznie dlatego, że nie macie wiedzy, co z tego wyniknie. Tak? Nie wiemy, czy to się rozwiąże dobrze, czy nasze decyzje są słuszne, czy nauczyliśmy się wystarczająco dobrze, żeby zdać te egzaminy, czy nasze pomysły i nasza kreatywność jest skierowana we właściwym kierunku. Księżyc to są obawy, to są lęki, to jest wyolbrzymianie trochę też takich lęków i, i właśnie tego, że nie wiemy, co, co się dalej może wydarzyć i sami do tego jak gdyby jeszcze dokładamy, tak, swoimi myślami. Więc kochani, nie róbcie tego, bo tu w kartach widzę, że jest bardzo piękna energia, nie ma się czego bać. Pięknie przebrniecie przez ten kwiecień, będziecie zadowoleni na końcu i będziecie o wiele mądrzejsi o dodatkowe doświadczenia. Więc bez lęku do przodu, a jeżeli są jakieś lęki, to użyjcie po prostu swojej intuicji, aby pomogła Wam podejmować decyzje, bądź też zdobądźcie wiedzę, która Was uspokoi, kochani, tak? <clears throat> Dobrze, Wasza moc jest w pięknej energii słońca, czyli wzrasta Wasza witalność. Wzrasta, to jest, wzrasta też Wasza energetyka. Zdobywacie więcej energii męskiej, tak? Gdzie jesteście decyzyjni, pewni siebie, więc pięknie, bo ten, ten, te słońce tutaj pokona po prostu ten księżyc, tak? Pięknie to się zintegruje. Wasza kreatywność, wasze pomysły, wasze kierunki poczynań są pod patronatem Słońca, dlatego że to jest wasza siła, to jest wasza moc, to jest wasza siła, która będzie was prowadziła przez ten kwiecień. Czyli nie ma rzeczy niemożliwych, wszystko uda mi się rozwiązać tak, abym był, była zadowolona, więc bardzo pięknie. <clears throat> W co szczególnie skierować tą wspaniałą energię, co może u Was tutaj potrzebować właśnie takiej energii, to jest energia czterech kielichów. I mamy tutaj znudzoną pannę, która przygląda się pustym kielichom, które są przed nią, a nie widzi, że siedzi w przepięknym, wielkim kielichu pełnym światła, pełnym cudownych emocji, nie zauważa tego. A dlaczego? Dlatego, że jest bardzo skoncentrowana przede wszystkim na sobie i na swoich brakach, kochani. Cztery emocje, cztery kielichy to jest energia <clears throat> stagnacyjna, roszczeniowa, gdzie tak naprawdę nic nie idzie źle, wszystko jest w porządku, ale jednak jest jakaś stagnacja, która nas uwiera i która nie pozwala cieszyć się po prostu życiem, tak? Tu i teraz. Ta karta jest też prośbą o to, abyście otworzyli się na wdzięczność, abyście doceniali, co się w waszym życiu wydarza, abyście zauważali e, codzienne e, cuda, które się zdarzają w naszym życiu, tak? E, bądźcie świadomi swojego życia tu i teraz. Nie wybiegajcie w przyszłość, kochani, bo tu i teraz zbuduje waszą przyszłość, tak? Oczywiście trzeba mieć jakieś plany, jakieś wytyczne, ale <laughs> nie robić z tego powodu dramatu, tak? Że jeszcze to się nie osiągnęło jakiegoś celu, że trzeba się śpieszyć, że absolutnie nie. Wszystko ma swój czas, wszystko ma swoje miejsce. Dajcie temu wskoczyć na właści- tym klockom na właściwe miejsca, dobrze? Okej. Dobrze, co my tutaj mamy? Co będzie Wam pomagać? No będzie Wam pomagać zimna krew, będzie Wam pomagać to, że będziecie bardzo, mimo wszystko, stabilni emocjonalnie, tak? Będziecie spokojni, będziecie obserwować, co się wokół Was dzieje, ale nie ym, dacie się ponieść po prostu emocjom, tak? Będziecie w tym przepływie, w tym nurcie. Ym, Co jeszcze pięknego może się zdarzyć? No oczywiście miłość, bo król kielichów to jest osoba, która jest świetnym przyjacielem, bardzo fajnym partnerem, z otwartym sercem, z czułością, z empatią, z ciepłem. Więc dla osób, które są w związkach, to to jest wsparcie. Dla osób, które szukają um, jakichś nowych towarzyszy na dalszą drogę, to na pewno jest to obietnica kogoś naprawdę bardzo fajnego. Co może Was zaskoczyć i jak gdyby być troszkę kłopotliwe, to dwa kielichy. No i teraz tak, jeżeli mówimy o relacjach, o związkach, No to jest to bardzo dziwne, że to was po prostu w jakiś sposób przystopuje. A może nie spodziewacie się, że ktoś kocha was tak bardzo, albo że znajdziecie kogoś, kto będzie was rozumiał doskonale, tak? Z którym będziecie się dopełniać idealnie. Będziecie nie dowierzać. Um, lub też nie będziecie chcieli współpracować w tym związku. Nie będziecie chcieli dopuścić do głosu drugiej osoby. Też tak może być. A tu jest prośba o to, abyście pięknie ze sobą współgrali, jak dwie rybki, jak dwie baletnice w wodzie, tak? <clears throat> Gdzie dwie dusze, dwa serca, dwa rozumy łączą się po prostu w jedno. Mm, to cię może zaskoczyć. Na to uważaj, żeby ci się to nie wymknęło z rąk, bo jeżeli coś takiego spotykamy w swoim życiu, to jest to naprawdę cud. To się nieczęsto zdarza. Doceńcie to. Nie siedźcie tak, że tak powiem, roszczeniowo rozczarowani, <laughs> tylko zauważcie, że rzeczywiście ktoś tu w waszym otoczeniu może mieć piękną ofertę romantyczną dla was. Jeżeli chodzi o pracę, co was może zaskoczyć? Może was zaskoczyć, że mm, oczekiwaliście jakiejś nowej umowy, nowej współpracy i może ona nie dojść do skutku. Zobaczymy, z jakiego powodu, dopowiemy sobie do tej karty, ale to w dalszej kolejności. Jeżeli chodzi o waszą karierę, super. Macie króla denarów, który ma zasoby, który czuje się bezpiecznie, komfortowo, nie potrzebuje doradców, bo doskonale wie, jak zarządzać swoimi dobrami, swoimi, swoją materią, tak, w której się obraca. To jest naprawdę piękny, stabilny komfort finansowy, tak? Jeżeli ktoś z Was jest szefem, to tutaj będzie jeszcze bardziej, że tak powiem, doceniony jako szef. Jeżeli nie, to na pewno układy z szefem będą świetne. Ta współpraca będzie się naprawdę cudownie Wam układać. Może to właśnie Was też zaskoczyć, bo nie spodziewaliście się czegoś takiego. W miłości mamy cesarza. No i drogi byczku, to jest trochę Twoja energia. Cesarz jest osobą, która zarządza. W tym przypadku mówimy o związkach czy o relacjach romantycznych, więc on tutaj jest głową, że tak powiem, tej komórki romantycznej i on zarządza. On ustanawia reguły, on ustanawia zasady, on y, układa plany i schematy, on widzi dalekosiężnie, widzi na kilka ruchów do przodu. E, jest bardzo rozsądny mm, i bardzo mm, konkretny. E, no właśnie, może ci ktoś zarzucić, że masz za mało, drogi byku, empatii, uczucia, miłości, ciepła w sobie, tak? Bo ty w kwietniu będziesz zarządzać, będziesz dyrektorem tego, tej komórki. Jeżeli ktoś jest singlem, to na pewno eh, <clears throat> ta karta mówi o tym, że nie da nikomu wejść do swojego ogródka, tak? Czyli że single po prostu mm, nie będą się czuły w kwietniu otwarte na drugiego człowieka, otwarte na związek. Raczej będą układały wszystko pod siebie, tak aby mieć wygodnie, komfortowo, bezpiecznie i nie będą patrzyły, co na ten temat ma do powiedzenia potencjalny kandydat, z którym mogłybyście single być, tak? Okej. Co tu z zewnątrz do Was idzie? Jakieś zmartwienia, jakieś myśli, jakieś, ale właśnie. Widzicie, to jest bardzo y, związane z tym, w jakiej Wy energii będziecie. Mimo wszystko, że wszystko się układa pięknie, to Wy jednak macie jakieś myśli, które Was niepokoją, które nie pozwalają Wam spać. To jest taki mały sabotażysta wewnątrz nas, który burzy albo no, robi dziurę, że tak powiem, w gruszce i ym, drąży, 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 drąży. Przez to nasze myśli są pełne ym, niepokojów, lęków, stresu, y, rozchwiania. No i z zewnątrz do Was taka energia może nadchodzić. Informacje, które to nie jesteście Wy, ale mogą przychodzić jakieś niepokojące informacje, które spowodują, że będziecie mieli właśnie te lęki i obawy w księżycu. Pamiętajcie tylko, że w dziewięciu mieczach to są informacje, to jest komunikacja, która nie jest rzetelna i nie jest autoryta- autorytatywna i nie jest prawdziwa. Sprawdzajcie to, co do Was przychodzi, sprawdzajcie te informacje, bo niepotrzebnie przestraszycie się albo będziecie tkwić w takim rozdrażnieniu przez to, co do Was napływa. Z reguły to przychodzi z mediów niestety.
Ok, jaki jest y, dla Was rada? Powolutku, drogi byku, kroczek za kroczkiem, nieśpiesznie, e, widząc swój cel przed sobą, zdążaj do niego, ale właśnie z planem, schematem, e, z wyceną, z jak kosztów i zysków i strat, tak? E, Z odwagą. Miej odwagę zrobić pierwszy krok, rozejrzyj się dookoła, zobacz, co cię tutaj zastanie w tej nowej rzeczywistości, po to, żebyś mógł opracować następny etap i tak od odcinka do odcinka dotrzesz do tego celu. Wprawdzie musisz uzbroić się w cierpliwość. To jest na pewno w tej karcie jako rada. Wynik mamy kapłankę. Hmm. Kapłanka, która y, mówi o tym, że zdobywacie większą wiedzę, drogie byczki, na temat no w ogóle świadomości, duchowości, ale też tajemnic, które były przed wami ukryte z jakiegoś powodu. Tutaj będziecie bardziej mądre. Mm. No właśnie, na temat nowych projektów, na temat nowych y, y, możliwości, które będą przed wami, tak? Bo mamy tutaj przy kapłance głupca, więc y, możecie też intuicyjnie wyczuwać, co tam przed wami fajnego się otwiera. Y, możecie obserwować dane wydarzenie, które lub miejsce, które was interesuje. No i dobrze. Ta energia jest bardzo fajna, jeżeli chodzi o zakończenie tego kwietnia. A jaki będzie początek, z jaką energią będziecie wchodzić w nowy miesiąc? Jeszcze zobaczmy. Okej, pięknie. No wasza energia cesarzowa, kochani. E, obfitość, stabilność, uziemienie, komfort, ym, sukces. <laughs> Nie można już sobie wymarzyć więcej. Y, to jest, kochani, Wenus w byku. Więc jeszcze do tego i flirty, i miłość, i oczarowanie innych, i po prostu podziwianie przez innych. I w waszym wnętrzu, w waszym sercu jest po prostu cały wszechświat. Będziecie czuli, że jesteście powiązani ze wszystkim, tak? Że wszystko jest tak, jak powinno być. Więc bardzo pięknie. Mhm. Bardzo pięknie. To zobaczmy jeszcze, jaką macie kartę z wyroczni na ten czas. Aha, miałam dopowiedzieć jeszcze te dwa kielichy, bo to zastanawiające, dlaczego może was to zaskoczyć, albo... No dobra, zobaczmy, co tutaj dopowie nam tarot. Aha, mamy diabełka. <laughs> No to mam wrażenie, że ktoś, że tak powiem, z waszych partnerów może proponować jakąś unię, jakiś związek, gdzie wy zauważycie, że jest jednak pewna toksyka, że to wam nie pasuje do końca, tak? Że to nie jest tak, że mm, wkroczycie to po prostu z otwartym sercem i z pełną miłością. Tu może być jakiś dysonans przy tym, przy tej właśnie miłości, przy tym związku lub przy pracy, e, która może, e, jakiejś ofercie pracy, którą możecie ewentualnie otrzymać, ale ona będzie niosła ze sobą jakieś zobowiązania, na które nie będziecie chcieli przystać, tak? Może tak być. Okej, to sprawdźmy teraz jeszcze. A, a te cztery kielichy jeszcze sobie zobaczmy, dlaczego nie. Cztery kielichy, no właśnie, i dziewięć kielichów. No. Tak jakby wam, jakbyście nie dowierzali, że to co, no proszę, i jeszcze pod spodem mamy słońce, jakby, jakbyście nie dowierzali, że życie, które prowadzicie i y, otoczenie, rzeczywistość, która was otacza, ludzie, którzy są z wami, naprawdę y, są wami zachwyceni, y, chcą z wami być, kochają was, widzą was jako osoby spełnione, radosne. No więc naprawdę nie ma powodu, żeby tutaj tkwić w tej stagnacyjnej energii. Cieszcie się ponownie, tutaj jest w karcie dziewięciu kielichów, ciesz się z tego, co masz, raduj się życiem, zobacz. Słońce nad tobą, yy, przed tobą sukces, radość, witalność, zdrowie, yy, przyjaciele, zabawy, spełnione marzenia, więc dlaczego tracisz swoją energię na takie niskie wibracje? Odpuść sobie, bądź wdzięczny za to, co masz, drogi byczku. Dobra, to zobaczmy jeszcze energię z wyroczni. Co tam dla was jest? Mhm, tik-tak. Czyli coś tu macie na pieńku, <laughs> że tak powiem, z czasem. Może to was irytuje, może to was denerwuje, ale to jest karta, która mówi o tym, że czas jest niezmierzony, czas jest boski, czas został stworzony przez ludzi, czas tak naprawdę nie istnieje. Ludzie po prostu zaczęli patrzeć na swoje życie w sposób linearny, wyobrażając sobie, że przeszłość jest za nimi, przeszłość jest przed nimi. Ale co, jeżeli tak wcale nie jest?
A jeżeli wszystko, kreatywność, chaos, piękno i porządek, gdyby wszystko działo się tu i teraz w tym momencie, w takiej ponadczasowości, nie bój się, drogi byku, masz mnóstwo czasu, aby współtworzyć swoje życie, którego pragniesz. Więc y, oczywiście nie rezygnuj z harmonogramu, ale odrzuć potrzebę, no właśnie, to mamy tutaj w tych czterech kielichach również, takiego dostosowywania każdej chwili do swoich oczekiwań, tak? Że coś ci się tu nie zgadza tak, jakbyś chciał. To, co jest twoje, nigdy nie zostanie ci odebrane i odmówione. Pamiętaj o tym. Tu i teraz. Cuda są tu i teraz. I zawsze pojawiają się tu i teraz i dokładnie w tym czasie, w którym potrzebujesz, tak? Dobra. To jeszcze zobaczmy, jakie macie zwierzątko mocy. Co wam tutaj to zwierzątko chce przekazać? Zwierzątko dla byczka. Spójrzmy. Papuga. <laughs> Uważaj na słowa. Uważaj, żeby kogoś nie zranić. Uważaj, żeby komuś nie przedstawić, szczególnie w związku lub w pracy, nie pokazać swoją ciemną stronę duszy, tak? Bo może to przynieść duże rozczarowanie i ciężko będzie to później odbudować. Co jeszcze mamy tu w tej papudze? To jest czterdzieści trzy, czyli <clears throat> siódemka. Mhm, mhm. E, ważne jest, aby komunikować się z perspektywy światłości, miłości. E, przede wszystkim, żebyś mówił to, co czujesz, a nie powtarzał to, w co wierzysz albo co ci zostało wmówione, tak? Papuga naśladuje, więc nie żałuj innym komplementów, podziękowań. Doceniaj to, co dobre. <clears throat> Spraw, by twoje uzdrawiające, pełne miłości słowa zostały usłyszane wszędzie, w całej a, społeczności, w której przebywasz.
Nie powtarzaj plotek też na pewno, niesprawdzonych szczególnie, bo słowa mają znaczenie, więc wybieraj takie, które podniosą na duchu ciebie lub zainspirują innych do dostrzeżenia, jakie piękno nas naprawdę otacza, tak? Pamiętajcie, że słowa mają moc. Bardzo Wam dziękuję, byczki. To wszystko dla Was na miesiąc kwiecień. Pozdrawiam Was serdecznie i do usłyszenia w następnych czytaniach. Pa, pa.